Siemaneczko, z tej strony Sil, a to oczywiście kolejne nagranie, na którym opowiem wam co nieco o er pe żkach. Dzisiaj z nowym sprzętem. No, mam nadzieję, że jakość filmów na tym trochę zyska i nie będzie to jakimś problemem i nie będzie też jakichś problemów technicznych, dlatego jest to nagranie poniekąd testowe. W dniu dzisiejszym planuję wam co nieco opowiedzieć o różnicach pomiędzy grami i właściwie sesjami liniowymi, railroadem, sandboxem a semi-sandboxem. Tego typu też prelekcje na podobną tematykę nagrałem, a właściwie nie nagrałem, raczej no, zrobiłem na Pankonie, który już według Was, dla Was się odbył, a dla mnie dopiero będzie przede mną. Także jest też rozmowa z Andre, jeżeli chodzi o podobną tematykę, ale to już tak ogólnie mówiąc. Nie będę cały czas polecał innych filmów, chociaż też zachęcam, żebyście je obczaili, bo jak najbardziej kanał jest tego pełen, ale dzisiaj skupię się właśnie na tym temacie, więc do rzeczy, do meritum. Zdałem sobie ostatnio sprawę, że to są hasła, które bywają dla niektórych bardzo niedokładnie opisane. Niektórzy nawet mają błędne zdanie do tego, co tak naprawdę jest railroadem, co jest liniową grą, a co w ogóle jest sandboxem. Rozwaliło mnie to, bo dla mnie to było takie skrajnie logiczne, a okazuje się, że wiele osób kompletnie nie zdaje sobie sprawy, o co w tym chodzi. Dlatego dzisiaj planuję wyjaśnić to raz, a dobrze i porządnie, żeby móc też mieć jakieś wspólne fundamenty do rozmów w tematyce R P G z różnymi osobami, żeby wszyscy wiedzieli, jak będę chciał właśnie kogoś odesłać, być może właśnie Ciebie w tej chwili odesłałem do tego filmu, o co właściwie mi chodzi. I o to tłumaczę. Jest pewna linia, linia, jeżeli chodzi o R P G, linia, która prowadzi taka, takie spektrum bardziej, od jednego do drugiego i jak wiadomo na spektrum, no pewne rzeczy się zwyczajnie nie łączą, pewne rzeczy są zmieszane, a pewne rzeczy są właściwie tym samym, chociaż są tuż obok siebie, tak? Tutaj gdzieś bym dał sandbox, tutaj dam railroad. I teraz uwaga, na tej linii pojawia się gra liniowa, semi-sandbox i być może, no nie wiem, gra liniowa z elementami railroadu, tutaj nawet tego nie będę dodawał, ale wiadomo, o co chodzi. To by były takie cztery podstawowe rzeczy na tej linii, które uważam, że warto by nadmienić i wytłumaczyć poszczególne rzeczy. Zaczniemy sobie od tego czegoś, co moim zdaniem jest najgorsze, czyli od railroadu. Zwany też torodrogowaniem, jak to przetłumaczył na polski Beamhit, znany z erpegowego piekiełka. Railroad to gra, która jedzie po szynach, jak sama nazwa wskazuje, torodrogowanie. Jedziemy po tych szynach. Nie wiem, czy kojarzycie takie stare strzelanki, nawet na automatach, gdzie macie niby pistolet i strzelacie do rzeczy, ale wasza postać nie przemieszcza się tak, jak wy chcecie, tylko ma ustaloną drogę. To jest dosłownie to. Taka strzelanka na torach, to tutaj mamy podobnie z fabułą er pe gie. Jedziemy po torach, możemy sobie ubić jakieś bestie, ale w sumie jedziemy do tego punktu, który chce mistrz gry. I tak naprawdę nawet z bestiami, no to Albo je zabijemy, albo one nas, no to wtedy się kończy scenariusz z reguły, albo mistrz gry nas uratuje. Właśnie. Mistrz gry zrobił wszystko, żeby było po jego. Mistrz gry w Railroadzie to człowiek, który chce mieć pełną władzę i ma tą pełną władzę. Zaczynamy od punktu A, przechodzimy przez punkt B i kończymy w punkcie C. I dokładnie tak ma być. Nie ma innych możliwości. Jeżeli są dwa różne mm, rozstaje, jakiś rozstaj właśnie, gdzie są dwie drogi, dwoj, dwójka drzwi, to my mamy wejść w te drzwi, które on chce. Może on oczywiście wprowadzać iluzoryczność, która można by powiedzieć jest krokiem w stronę liniowości, ale nie do końca. Jest to iluzja wyboru. Mogą być te dwa różne właśnie wyjścia z sytuacji, ale każdy prowadzi do tego samego punktu, tylko gracze tego nie wiedzą. I jest to podłe oszustwo moim zdaniem na graczach, które zresztą ma krótkie nogi, bo w momencie, w którym nadużywamy takiego rozwiązania, prędzej czy później gracze się kapną i będą bardzo źli. Ja osobiście miałbym wielki problem do mistrza gry, który odwala coś takiego. Zresztą grałem raz w kampanię takiej osoby i powiem szczerze, że jest to jedna z najgorzej przeze mnie wspominanych kampanii, w której moja decyzyjność była na poziomie zero, bo mistrz gry miał swoje założenia i one miały się spełnić. Ilekroć próbowałem robić cokolwiek innego, to dostawałem deus ex machiną po ryju. Mistrz gry w Railroadzie króluje, rządzi i niepodzielnie decyduje, co ma się dziać. Tak naprawdę my możemy iść do takiej sesji na zasadzie, jak idziemy do kina. No, siądziemy sobie, patrzymy, co się dzieje. Równie dobrze mistrz gry może sobie nagrać wtedy, no właśnie, mistrz gry, czy jeszcze mistrz gry, czy może autor sesji, opowiadanie, audycję, może napisać to opowiadanie, a my sobie je przeczytamy. Ja nie widzę różnicy. No chyba że różnicą jest to, że nasza postać powie ha, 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 pokonałem cię, albo he, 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 zwyciężyłem. Takie są różnice na zasadzie, bo zwyciężyć musisz, bo mistrz gry tak sobie założył. No chyba że przegrywasz scenariusz, ale mistrz gry z reguły cię i tak uratuje. No i dobra, to jest Railroad. Największe tfu tfu, niedobre, złe, przestarzałe, jak można. Lecimy dalej. Słuchajcie, właśnie ta iluzoryczność była przeze mnie wspomniana, to jest może jakiś pierwszy krok do tego, żeby w końcu zacząć kombinować coś i faktycznie dojść do gier liniowych. Gry liniowe są najpopularniejsze. Scenariusze, które mamy do Cthulhu czy do innych rzeczy, to najczęściej są gry liniowe, czyli mamy daną ścieżkę, jest to ścieżka, która prowadzi tak, ale możemy przejść bokiem, drugim bokiem, coś tam, coś tam. Jakieś pojedyncze decyzje mogą zmienić to, jaką ścieżkę obierzemy. Nie ma tego za wiele, z reguły są to jakieś rozłączenia, złączenia, podobnie jak z fabułą w drugiej części Heroes of Might and Magic. Nie wiem, czy kojarzycie, tam jeżeli możecie sobie pierwszy wybrać, czy dołączacie do złego, czy dobrego, spoko, pierwsza ta decyzja, a później w każdej kampanii mamy tam pojedyncze misje, którą możemy ominąć jakąś po prawej, pójdziemy tą po lewej i tak dalej. Ale w sumie finał z reguły jest podobny, taki sam, ewentualnie w takich bardziej liniowych, trochę nieliniowych, ale mimo wszystko takich fabułach No z reguły możemy mieć na przykład dwa różne wyjścia tej sytuacji, że rozwiązanie będzie dobre zakończenie, złe zakończenie, takie średnie zakończenie. Gry liniowe najbardziej przypominają to, co znamy z gier komputerowych, yy, zwłaszcza jeżeli się chwalą nieliniowością czy czymś. Nawet Gothic, który jest wspaniałą grą, kończy się zawsze w ten sam sposób. Niby dołączamy do różnych grup i to jest fantastyczne, to jest ta nieliniowość, ale potem pojawia się ta liniowość, że finał zawsze jest ten sam i w sumie z tym samym zaczynamy w drugiej części, tak? Albo w Mass Effectie, w którym jakaś postać może nam umrzeć w danej części, a w następnej się już nie pojawi, a pojawi się jakaś nowa lub też właśnie pojawi się i będzie miała swoją kontynuację, jeżeli przeżyje. Istnieje także oczywiście gra sandboxowa i semi-sandboxowa. Zacznę od semi-sandboxu, bo to moje ulubione i o tym właśnie prelekcję też mam na Pankonie, miałem. I dlatego powiem o tym krótko, bo o tym to pewno cały odcinek kiedyś walnę, chociaż nie wiem, czy nie wspominałem o tym, a prawdopodobnie wspominałem o tym w wielu, wielu innych odcinkach. Także jak najbardziej zachęcam do oglądania innych filmów na kanale. Semi-sandbox to jest coś, co jest pomiędzy sandboxem a grą liniową. Do sandboxa zaraz przejdziemy, ale właśnie, czyli czym? Sandbox zakłada sobie, że mamy pewną losowość najczęściej i jest otwarty świat. Taki true sandbox to jest, że macie mapę heksową i na każdym heksie losujemy, co jest, tam może być coś innego, odkrywamy krainy, tam może być miasto, mogą mieć jakieś potrzeby, problemy, ale sam sandbox to jest właśnie to, że mamy, idziemy od miejsca do miejsca, to się losowo generuje, mamy jakieś tam questy i rozwiązujemy i tak dalej. I słuchajcie, tutaj jest pełna dowolność. Gracze mogą zadecydować o tym, czego chcą. Świat można zrobić tak, żeby bardzo był fajny i żywy. Jednocześnie niestety losowość, jeżeli zbyt dużo jej damy, a to jest częste w sandboxach, może prowadzić do problemów z tym, że hmm, częstokroć to są bardzo nielogiczne sytuacje. Na zasadzie losujemy sobie loch, a w lochu siedzi banda orków. Od stu lat ten loch nie był otwierany, wy go otwieracie, a tam siedzi banda orków. Czym oni się żywili? Grzybami? Po co tu siedzieli? Jakby wiecie, o co chodzi. No dobra, co jeszcze? W takim razie semi-sandbox, tak? To jest ta sandboxowość, ale dlaczego to jest semi? Dlatego, ponieważ w semi-sandboxie może istnieć główny wątek na przykład. Ja preferuję sobie właśnie taki semi-sandbox, w którym mamy ten główny wątek, za którym możemy iść, czyli mamy tak naprawdę przygodę liniową w świecie, który nie jest liniowy. Nasze decyzje są skrajnie różne, możemy zadecydować jak chcemy, nie wiemy, jakie będą opcje, jeżeli czegoś nie wybierzemy i mistrz gry nie ma tego poplanowanego. To częstokroć improwizacja. Taki semi-sandbox zakłada, że mamy jakiś główny quest, jak właśnie w Skyrimie na przykład, i ten główny quest się dzieje. Ten główny quest się dzieje i możemy go olać, ale te wydarzenia się wydarzą. Bez nas. Po prostu nie będziemy mieli w tym udziału. Świat żyje. To jest fantastyczne, żeby zrobić właśnie, to jest właśnie fantastyczne, żeby zrobić, żeby świat żył. I właśnie możemy kompletnie ominąć tą daną rzecz i potem się dzieje, co się dzieje.
Takie jak, tak jak w zegarach, tak jak zegary zakładają na przykład w A W. Wobec tego mamy motyw, że możemy olać to i pójść na przykład sadzić rzepę, ale nie musimy sadzić rzepy, tak totalnie sandboxowo robić co chcemy. Możemy też iść za wątkiem głównym, możemy go olać, możemy iść z nim do połowy, potem i w ten sposób to by się rozgrywało. Zaś w samym sandboxie, takim czysto sandboxie, to jest właśnie taka piaskownica. Tutaj mamy wszystko, co chcemy, robimy, co chcemy, nie ma, że nie. Wszyściutko, możemy sobie wylosować, stworzyć, nagle się dzieje. Cały świat, nie ma założenia, nie mamy jakiegoś górnego, górnolotnego celu. To znaczy możemy go mieć, możemy jak najbardziej mieć górnolotny cel, tylko że sami sobie go poniekąd nadajemy. To nie jest tak, że ten cel jest nam wpojony od samego początku, tylko że na przykład jeżeli gramy łotrzykiem i na mechanice dedeków prowadzimy sandboxa, no to będziemy kogoś próbowali okraść, czy na przykład zrobić ogromny włam. Zaś jako paladyn, no to na przykład spróbujemy uratować jakąś krainę przed jakąś bestią. I to są rzeczy takie pasujące do danej postaci i możemy jak najbardziej iść w tym kierunku. Ale możemy równie dobrze tego nie robić, tylko że właśnie w mechanikach takie jak, w mechanikach takich jak D and D, no raczej będziemy grali bohaterami, to jest założenie tego systemu, więc no ciężko będzie nam zrobić z siebie rzemieślnika przykładowo, no chyba że gramy artyficerem, ale też nie do końca. No, a na przykład w takiej agonii jak najbardziej można już grać sobie zwykłym szarym człowieczkiem i to też może być nawet ciekawe wbrew pozorom. I tutaj mamy te różnice, więc, e, mamy sandboxy, semi-sandboxy, to gry liniowe lub też bardziej lub mniej liniowe, no i oczywiście railroad, czyli jazda po torach, jedziemy od punktu A do punktu B, jak na matematyce w liceum, Boże, jak ja tego nie znosiłem. I to by było na tyle dzisiaj ode mnie. Mam nadzieję, że Wam troszeczkę te rzeczy rozjaśniłem. Mam nadzieję, że było to krótko, szybko i na temat. Trzymajcie się serdecznie. Tyle ode mnie w dzisiejszym Alea Iacta Est. Siemaneczko.